Okej, pół teamku już widzimy. Co się dzisiaj dzieje na tych randomach? Czemu tu jest czołg? Przez moment myślałem, że mój do mnie strzelił. Czemu oni tak grają? Czemu Stinger się wylał? Czemu ja klikam bitwa dzisiaj? Ile ja się od MBTB odbijam? To jest dramat. Ej, to jest cheese. Hej, Norbinio. Złamałem mu działo. Ojej.
Panie Kapi, to jest muzyka po prostu wycięta z innych kawałków i pomieszana ze sobą. Ojej. Kiedy chcesz trafić trochę lepiej niż jesteś w stanie i strzelasz pod czołg. Jej, ty patrzysz na mnie. Myślałem, że on typem jest zajęty, który go wali w dupę. Otóż nie. Jak oceniasz czołg? On jest taki... O! Nie jest przesadnie słabym czołgiem. A próbowałeś użyć naprawek?
Zamiast te 14 to powinienem jechać po grilla. Zamiast strzelać za 14 miałbym 3 pechy. I bym na... Możliwe, że te 3 pechy na nim zrobił. Stanął, strzelił. Pestkę zrobił. Czego chcieć więcej. MBTB w pierwsze tempo na naszej bazie. Znaczy po naszej stronie. Coś tam wpadło. Jadę. To jest ten czas. To jest ta bitwa, widzowie. Dyszka samego spota. Bez zestawu pod spota. Żeby było śmieszniej. Ładnie się tam obracasz. Od razu pestka. Miał kolega odwagę.
Jakby kliknął tą naprawkę. W sensie tą gaśnicę, to wolałem kliknąć. Jak on w ogóle trafił ten kadłub, to jest pytanie. T5-5 zdążyło zrobić wycieczkę na drugą stronę mapy. A. Bitwa mi się skończyła. Ten Foch miał więcej HP niż zrobiłem na tej stronie. Chyba. XD. Hej, boski. Anon, chcesz 3 dni premki? Przez co jest to niemożliwe, żeby, nie wiem, jechać szybciej niż się da w tej grze. Danym czołgiem. Wojdum, czy grałem ST-62 kilka tygodni temu? Wręcz powiedziałbym, że kilka miesięcy temu zdarzyło mi się zagrać jeden dzień w jakieś święto chyba. Nie wiem, czy nie 3 maj, czy coś takiego. To chyba było grane tym czołgiem. Streamek jakieś tam 6 godzin. Żeby nie pokazywać wam nudnych czołgów, tylko zagrać czymś, czym jednak się musiałem postarać troszeczkę. Co z tego, Kamel, że jakiś gość włączy aimbota i będzie ci celował po garnku, jeśli RNG mu nie pozwoli trafić w ten garnek. A celownik będzie rozwalony, bo celownik musi się skupić, a nie tylko mierzyć w daną część czołgu. I często taki aimbot, który powinien celować, gdzie ty powinieneś celować w dolną płytę, będzie celował w pancerz, który jest najmniejszy na danym czołgu, w danym miejscu. Przez co zamiast strzelać w dolną płytę, nie wiem, Ferdinanda, będzie strzelał w jakiś piksel Ferdinanda i nie trafiał nic. Bo takie aimboty też już widziałem w tej grze komputerowej. Ale pięknie się tu dzieje. Wycieczkę robię. A czy zdążę? A, on mnie nie zdetrakował. No, prócz WOTA mają WOTA Blitz i Warshipsy. Każda inna gra, która powstawała od WG, nie stworzyła się, w sensie nie stworzyła się, nie wyszła im. A w Warshipsy de facto grają ludzie przede wszystkim, którzy grali w WOTA. Albo grają w to i w to jednocześnie. No, już podniósł trochę tą lufę. Wieżę. W tym momencie mają te mechy, które podobno nawet u ludzi, którzy grali w podobne gry, mówią, że strasznie się w to gra. I Cold War'a tworzą od przynajmniej 5 lat. Więc od 5 lat, nie wiem, utrzymują tam kilku, prawdopodobnie 10 pracowników, którzy nie zarabiają na siebie. Ale da się to jeść.
Prawda? Jeszcze mnie pikujesz? Jak masz tam bić się na gości? Kurczę, tej ostatniej od Udesa nie chciałem przyjmować. Bo jestem teraz na dwa strzały od niego. No dobra, na trzy, ale liczę, że na dwa. Na dwa. Cyk, 4 HP. A o co chodzi? Kapi. DJ PT. Wcześniej masz być łatwym damage'em. Powiem ci tak, nie polecam ci raszować wysokich tierów od razu. Spadnie nam ten light. Czy PZ7 mnie złapie? Na spocie? Chyba już nie. No nie złapał mnie. Jest jeszcze szansa na pozytywne rozpatrzenie tej bitwy. No na styk przejechałem.
A! Co jest? Ten krzak nie działa? Od kiedy? To smutno mi się zrobiło. Przebił. Hori łamie krabę. Może trochę. Are you sure? On jest pewny, że chce stracić resztę HP od razu? Dobra, no jeśli chciał, to trzeba mu to umożliwić. To jest dobry wrak, idealny, żeby czasem nie strzelić żadnej pestki do końca bitwy. Okej. Aby X.
Mogłem górną płytę strzelić, 330 pen, raczej bym się przebił. Sadgę. Już coś tam strzelili. O, ta, ja chcę jechać, a nie stać, kolega. Minus 3 jest gość, przynajmniej minus 3. Już zrobił sobie rundkę. Dalej żyje.
Pojazd przeciwnika zniszczony. To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
No to se gościu pojeździł. Ten jedzie się utopić. Nie, nie jedzie się utopić. A mogłem wsadzić dwie. Teraz wsadzę. Fajna bitewka siadła. Jak na tak krótką bitwę.